Poprzednich turniejów trzeci mecz rozgrywek grupowych to newralgiczny moment.
Jesteśmy na półmetku, już mniej więcej zarysowuje się końcowy układ tabeli.
Dziś Bayer Leverkusen gra przeciwko Lechowi Poznań. Spójrzmy na ustawienie, jakie wybrał na ten dzisiejszy mecz trener Bayernu Leverkusen. Mamy tutaj ustawienie. Dobra okazja! I za moment bramkarz rozpocznie grę. Charles Aranguiz. Daleko wybijają. Jest okazja! Piłka poza linią końcową i rzut rożny. Złapanie tego dośrodkowania nie było wysiłkiem dla bramkarza. Wykonany źle rzut rożny. Nie dawali drużynie przeciwnej nawet chwili spokoju i się opłaciło. Przejęli piłkę od razu na połowie rywala. No, może być groźnie. Barw Bayeru Leverkusen broniło na przestrzeni lat całkiem spore grono reprezentantów Polski. Do najbardziej znanych można zaliczyć Andrzeja Buncola czy Marka Leśniaka w latach osiemdziesiątych.
Tradycję tę kontynuowali później tacy piłkarze jak Adam Ledwoń, Adam Matysek, czy najbardziej chyba zasłużony Jacek Krzynówek.
Bellarabi. Blisko już do bramki. Makuszewski. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Nie jest sam. Piłka posłana w pole karne. Ach, nie ma bramki! To był dobry strzał głową, minimalnie niecelny.
Zaskoczył tam obronę, bramkarz też spóźnił się z interwencją. Szkoda tej okazji.
Volland. Heinrichs. Strata, co zrobi przeciwnik? No, kto przejmie tę piłkę? Dobrze udało się przeciąć to podanie. Idzie do przodu. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Łukasz Trałka. Atakuje Lech. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Nie ma już zagrożenia. Piłka wybita.
Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Skutecznie interweniował i oddalił zagrożenie. Heinrichs. Lech w ofensywie. Strzela! Piękna interwencja. Lech Poznań rozpocznie grę od rzutu rożnego. Dośrodkowanie z narożnika boiska. Nie wyszło im to wybicie. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. No, może teraz centrować. Makuszewski. Łukasz Trałka. Michał Radut. Dobre przejęcie w obronie. Brawo. Karim Bellarabi. Volland. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Łukasz Trałka. Wołodymyr Kostewicz. Pokonuje z piłką kolejne metry. No, nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Centra w pole karne, przepychanki. Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal. Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce. Leno. No, ładne zgranie głową do kolegi z drużyny. Blisko pole karne. Nie jest sam, obok partnerzy. No, kto przejmie tę piłkę? Charles Aránguiz. No, udało się przejąć. Dobrze, wygrał to starcie. Wołodymyr Kostewicz. Dobrze prowadzi piłkę. Schodzi teraz do środka. Jest okazja. Trzeci mecz grupowy na półmetku. Jak na razie.
Arbiter rozpoczyna drugą połowę meczu trzeciej kolejki w tej grupie.
Ostatnie czterdzieści pięć minut pierwszej rundy tej fazy. Powoli zaczyna się walka o być albo nie być.
Robi się niebezpiecznie. Piłka w pole karne, są tam koledzy. Wspaniale przechwycił. Julian Brandt! Charles Aránguiz! I będzie rzut rożny. Bellarabi! Nie, nie będzie z tego bramki, minimalnie niecelnie.
Już chyba widział piłkę pod poprzeczką, ale jednak za wysoko ją posłał. Trochę źle się do tego złożył.
Lars Bender. Makuszewski. Blisko pole karne. Rzut wolny dla Lecha. Piłka szybuje daleko od bramki. Zero zagrożenia.
Może powinien dać uderzyć komuś innemu. Musi zdecydowanie poprawić celownik.
Dobra pozycja do oddania strzału. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Charles Aránguiz! Za chwilę zobaczymy nową twarz na boisku. Wołodymyr Kostewicz. Trałka. Maciej Gajos. Julian Brandt. Volland. No, może być groźnie. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Do końca meczu jeszcze pół godziny. Próbują ataku bokiem boiska. Maciej Gajos. Wołodymyr Kostewicz. No, z tego miejsca można strzelać. Rzut wolny niebezpiecznie blisko bramki. Zaraz będzie zmiana.
Maciej Gajos! Jest gol, który daje im prowadzenie. Teraz rywale muszą się bardziej starać.
Muszą ruszyć do ataku, a przy okazji muszą się odkryć, co wcale nie musi im wyjść na zdrowie.
Prowadzą na przekór wszystkiemu.
Jeśli do końca meczu utrzyma się taki wynik, będziemy świadkami sensacji.
Prowadzenie Lecha Poznań. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Makuszewski. Przejęli piłkę, popatrzmy. No już blisko pole karne. Makuszewski. Nie próbował przejmować piłki i rozgrywać, tylko zdecydowanie oddalił zagrożenie. Trener podjął decyzję o zmianie. To dobra decyzja. Musi coś zmienić, jeśli chce odmienić losy tego pojedynku. Julian Brandt. Do końca jeszcze piętnaście minut, o ile sędzia nie przedłuży. Blisko już do bramki. Makuszewski. Dośrodkowanie w pole karne. Walczą piłkarze o pozycję. Będzie rzut rożny dla graczy Lecha Poznań. Zmiana w zespole prowadzącym w drugiej części spotkania. Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Nic z tego nie wyszło. Trzeba spróbować inaczej. Dostaje wsparcie. Wołodymyr Kostewicz. Maciej Gajos. Może uderzać na bramkę. Już wydawało się, że położy bramkarza, ale ten nie dał się wymanewrować.
Świetnie zachował zimną krew.
Piłkarze Lecha za moment z autu. Maciej Gajos. Makuszewski. Atakuje Lech. Może zdecydować się na strzał. I piłka w rękach bramkarza.
Dobrze udało się przeciąć to podanie. Ostatnie minuty mogą być naprawdę... Dobrze przejęta piłka, coś z tego będzie. Ale zmieniła się sytuacja, byli przy piłce, stracili ważny moment tego meczu. Radosław Majewski. Ta akcja w samej końcówce może doprowadzić do zmiany wyniku. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Ach, jak niewiele brakowało, żeby teraz padł gol wyrównujący.
To nie była jakaś stuprocentowa okazja, ale strzał okazał się bardzo solidny, minimalnie niecelny.
Heinrichs. Campbell. Mecz właśnie się zakończył. No na szczęście im się udało, ale naprawdę niewiele brakowało, a rezultat spotkania byłby zgoła.